Projektowanie kuchni bywa bardzo zdradliwe. Programy, które oferują nam nieograniczone możliwości tworzenia dowolnych mebli, są dobre, gdy wiemy, gdzie leżą granice naszego budżetu oraz konstrukcji mebli. Jednak jeśli dopiero zaczynamy swój pierwszy projekt kuchni, dużo lepszym rozwiązaniem jest użycie programów, które oferują realne wymiary gotowych mebli, systemów czy sprzętu A G D. Dlatego pomimo, że w tym filmie mówimy o programach stworzonych przez konkretnych producentów, nic nie stoi na przeszkodzie, aby użyć takiego programu jako wzoru dla IKEA Planner. IKEA, jak przystało na samoobsługowy sklep, oferuje swoim klientom narzędzie, które nie tylko jest niezbędne do zamówienia kuchni w sklepie, ale jest również jedynym programem na naszej liście, który ostrzega przed popełnieniem błędu. Jeśli ustawimy zlew pod oknem, dostaniemy informację, aby zwrócić uwagę na możliwą kolizję ramy okna z baterią. Szafka za blisko ściany? Sprawdź, czy się otworzy. Zlew i płyta zbyt blisko siebie, o czym mówiliśmy w naszym podcaście o błędach w kuchni? No uważajcie! Poza tym planer oferuje wszystko, co dobry planer powinien posiadać. Od pierwszego uruchomienia jesteśmy prowadzeni przez program od rysunku pomieszczenia do kolejnych szafek. Dzięki dość agresywnemu przyciąganiu mebli do ścian możemy szybko wykonać cały projekt kuchni. Niestety to przyciąganie ma również swoją wadę, gdy chcemy na przykład dokonać jakiejś szybkiej zmiany. Dlatego warto zawczasu przemyśleć, co i gdzie chcemy wstawić. Podział szafek dla osoby, która pierwszy raz planuje swoją kuchnię, może być intuicyjny, ale dla osób już zaznajomionych z projektami wnętrz trochę mylący. Ale tak to już jest z programami, że aby w nich komfortowo pracować, musimy poznać ich bazę obiektów. Na tle innych programów IKEA Planner wyróżnia się możliwością zajrzenia do wnętrza szafek, dzięki czemu możemy nie tylko planować szafki z zewnątrz, ale również określić ilość szuflad wewnętrznych czy ich podział. Całą już zaprojektowaną kuchnię możemy za jednym kliknięciem zmienić na inny wybrany system frontów czy kolor. To samo dotyczy blatów czy nawet pozycji i rodzajów uchwytów. Kolejne świetne rozwiązanie, ponownie dla osób, które dopiero zaczynają swój projekt i zapewne więcej rzeczy nie wiedzą niż wiedzą. Stąd możliwość szybkiego podglądu kuchni w różnym wykończeniu bardzo ułatwia podejmowanie decyzji. Gdy już skończymy nasz projekt, możemy zająć się kolorem ścian czy dekorem płytek. Niestety w tym obszarze program nie oferuje zbyt wiele, a funkcja oglądania naszego wnętrza w lepszej jakości jest automatyczna, stąd ponownie nie mamy zbyt wiele do powiedzenia. Niemniej osoby wytrwałe mogą wnętrze kuchni nieco ozdobić przez dodanie modeli stołu, krzeseł czy oświetlenia. Jeśli planujemy zamówić kuchnię w IKEA, to program jest niezbędnym narzędziem, na podstawie którego generujemy zamówienie mebli w sklepie. Cenę kuchni możemy w każdej chwili podejrzeć, tylko zwróćcie uwagę, że w kosztorysie pojawią się wszystkie elementy widoczne na projekcie, więc oprócz mebli A G D może znaleźć się tam również stół, krzesło czy oświetlenie. Dlatego przed zamówieniem kuchni tych niechcianych elementów warto się z projektu pozbyć. IKEA Planner dla osób przymierzających się do pierwszego projektu kuchni może być dobrym wyborem. Program jest prosty w obsłudze, nie wymaga instalacji, ponieważ cała praca wykonywana jest w oknie przeglądarki, natomiast dzięki wbudowanym ostrzeżeniom jest szansa, że program uchroni nas przed popełnieniem projektowej gafy. Czy to najlepszy planer kuchni? Konfigurator kuchni Black Red White.
Nasz rodzimy producent mebli o swojsko brzmiącej nazwie Black Red White również oferuje swój program do planowania kuchni modułowych z kolekcji Family Line. Program musimy pobrać, jednak nie wymaga instalacji, ale nadal stałego dostępu do internetu. Sam początek pracy jest bardzo podobny do IKEA Plannera. Wybieramy kształt pomieszczenia, wpisujemy wymiary i zaczynamy pracę. I teraz bardzo ważna uwaga. Ponieważ ja już to wiem, a Was to może przykro zaskoczyć, tak jak mnie, gdy już stworzyłem pierwszą kuchnię. W odróżnieniu do innych programów w konfiguratorze B R W nie mamy możliwości dowolnego zmieniania wyglądu urządzonej już kuchni. Dlatego tak ważne jest pierwsze wybranie właściwej serii frontów kuchennych, ponieważ późniejsze zmiany są możliwe tylko w jej obrębie. W skrócie, jeśli zaczniecie od projektu kuchni nowoczesnej, to później nie zmienisz jej na kuchnię klasyczną. Taka zmiana będzie wymagała od Ciebie wstawienia od nowa wszystkich szafek. Natomiast druga uwaga to fakt, że jeżeli będziemy chcieli zmienić wymiar naszego wnętrza, to również czeka nas wykonywanie projektu od nowa, więc lepiej przyłóżmy się do pierwszych kroków, jakie postawimy w tym programie. Gdy już przełkniemy te pierwsze dziwne rozwiązania, dalsza praca jest całkiem przyjemna i prosta. Brakuje trochę jakiegoś podziału szafek, z drugiej strony nie jest ich aż tak wiele, żeby wymagało to długich poszukiwań. Stąd podział na szafki jest ogólny, tylko na szafki dolne i górne i dalej wszystkie są wrzucone do jednego okienka w pewnego rodzaju logice. Program posiada całkiem sporo przedmiotów dodatkowych umożliwiających zaaranżowanie naszej kuchni. Od różnego rodzaju osłon na okno, przez naczynia, talerze, deski do krojenia, na obrazie kota kończąc. Może i głupie, ale cieszy. Natomiast najciekawszą funkcją i niewykorzystanym potencjałem jest tryb oświetlenia, który polega na tworzeniu namiastki wizualizacji w oparciu o ilość i moc źródeł światła. Dzięki temu na powierzchniach w połysku powstają odbicia, a we wnętrzu cienie. Niestety funkcja, jak wspomniałem, jest ledwie namiastką wizualizacji, a co gorsza występuje tylko w trybie statycznym, czyli nasze wnętrze możemy podziwiać tylko w nieruchomym kadrze, a każde ruszenie widokiem od razu wyłącza naszą wizualizację. Do tego, mimo wielu staraniom, nie udało mi się ustawić świateł tak, aby jednolicie rozświetlić całe wnętrze. Szkoda, bo tu był potencjał. W odróżnieniu od sklepu IKEA, firma B R W nie wymaga od nas samodzielnego urządzenia kuchni i projekty przygotowane w planerze nie są automatycznie otwierane w sklepie. Niemniej można przynieść projekt na dysku zewnętrznym, a sam program wykona wstępną wycenę naszej kuchni. Alno Küchenplaner albo po prostu planer kuchni Alno. To program niemieckiego producenta mebli Alno, w którym czułem się jak projektowa rybka kuchenna w minimalistycznym interfejsie, opartym o strukturę drzewka, czyli dobrze, naprawdę dobrze. Projekt wnętrza zaczynamy od podania wymiarów, a następnie przechodzimy przez kolejne elementy interfejsu, dodając okna, drzwi i meble. Wszystko ładnie pogrupowane, a rysunki wybranych mebli są bardzo czytelne. Do tego ilość i rodzaj szafek jest naprawdę imponujący, ale dzięki właściwej klasyfikacji nie jesteśmy przytłoczeni i łatwo odnaleźć interesujące nas meble. A gdy przejdziemy do widoku trzy D, zobaczymy to, co próbował zrobić konfigurator B R W i być może do czego zmierza planer IKEA, czyli wizualizację wnętrza z automatycznie wykonywanymi światłami w podglądzie na żywo. To sprawia, że wizualizacje wnętrz kuchennych wyglądają najlepiej na tle dwóch pozostałych programów. Niestety wymaganiem do osiągnięcia takiego efektu jest pełna instalacja programu, choć to niewielka cena za to niemieckie cudo.
Urządzoną kuchnię możemy modyfikować, dobierając różne kolory frontów, blatów czy uchwytów. Do tego mamy całkiem pokaźną kolekcję płytek ściennych, podłogowych czy kolorów ścian. Dla mnie praca w tym programie należała do najwygodniejszych, jednak jestem świadom, że ten minimalizm może być na początku odrzucający, a logika drzewka myląca. Przykładowo, podział szafek na wysokość jest oparty względem wielokrotności standardowego modułu, co dla projektantów jest jasne, a dla osób początkujących może być niezrozumiałe. Niemniej uważam, że Alno Planner to świetny program, o ile brak języka polskiego nie będzie dla nas barierą, ponieważ program obsługuje tylko język angielski i niemiecki. To była nasza lista trzech bezpłatnych planerów kuchni. We wszystkich programach brakuje pełnej funkcji wydruku planu kuchni wraz z wymiarami, żeby na przykład przekazać dokumentację innemu wykonawcy. Jednak i to możemy próbować ominąć, wykonując print screen naszych gotowych projektów. Jak wspominałem, korzystanie z danego programu nie musi oznaczać zamawiania kuchni u wybranego producenta. Niemniej planery kuchni będą z pewnością dla Was pomocne, jeśli chcecie samodzielnie urządzić swoją kuchnię lub po prostu zastanowić się nad swoim pomysłem, zanim udacie się do wykonawcy mebli.